Jakieś tam kupi.
Nie, pana, ile tak wydaje? Jak pan idzie do sklepu, powie, żeby tak panu starczyło na cały dzień, to ile musi pan wydać?
No ja myślę, że, że na cały dzień jesteśmy z małżonką, we dwoje, dwie osoby, no ta stówka to pójdzie jak nic.
Tak. To czyli dwie osoby, to ile może iść? Minimum na jeden dzień stówka musi iść, a na weekend z dwie stówki?
Tak, tak. No zależy, może nie, sto pięćdziesiąt gdzieś tak, nie, bo z tego troszkę zostanie, prawda?
Może nie. Czy tu...
sto złotych?
Tak, ile pan kupi za sto złotych w tych czasach?
Proszę pana, zależy co.
No powiedzmy na obiad, śniadanie, kolację, żeby mięsko jakieś było.
No ja myślę, że można kupić łopatki jakieś z pół kilograma, nie, żeby sobie upiec.
Około.
Można również, proszę pana, kupić sobie no masło koniecznie do tego wszystkiego.
No to, a gdzie reszta? To jeszcze jakieś ziemniaki by się przydały, jakieś ryż czy tam makaron.
No to tak, ziemniaki, tak jest, no to też wszystko. No myślę, że, że można burata.
Nie, ale tak. Jak się panu żyje na emeryturze jeszcze takie pytanie? Czy, czy dobre te emerytury w Polsce, czy nie bardzo?
Proszę pana, ja powiem tak, ani, nie, ani dobrze, ani niedobrze.
Szczerze.
Jest to średnio, można.
Ale po prostu pan przymyka oko, na, czy, w sensie pan się nie przejmuje?
Staram się kupować zawsze z takie troszkę tańsze produkty, bo emeryturę mam niewielką, troszkę więcej, trzy tysiące sześćset.
Trzy tysiące jest, chociaż nie ma. No to na nasze warunki to jest nieźle, bo większy ma dwa, dwa i pół.
No, no to tyle, w ten sposób. No żona, żona ma dwa tysiące pięćset złotych.
A jeszcze żona, tak? A aby pan sam był, za trzy tysiące, przeżyłby pan?
No nie bardzo, bo ja mieszkam w bloku, proszę pana, no, prawie, prawie tysiąc złotych, osiemset złotych.
Nie bardzo. A ile ten blok wynosi? To dużo ma pan ma mieszkanie, musi pan mieć duże bardzo.
Nie duże, ale są te dodatki, jest telewizja, jest ciepła woda centralna, centralna, to jest wszystko kompletnie.
A, czy w tym już jest, w tym, w tej cenie. A gdzie reszta? Leki, jakiś lekarz, żeby trzeba było, czy...
Leki to proszę pana, o jak pan widzi, leki
Nie, to już bez sprawy. Ile tam pan za te leki zapłacił dzisiaj?
na razie sto złotych, sto ponad sto, tak.
Za jedno wyjście. A tak miesięcznie na leki ile może iść?
No więcej, więcej ja myślę, proszę pana, że ze dwieście pięćdziesiąt do trzystu złotych.
dwieście, trzysta? Ale na jedną osobę czy dwie?
Nie, ja liczę na dwie, bo część leków mamy darmowych, wie pan.
Na dwie. No to nie tak źle jeszcze. Niektórzy to po tysiąc płacą za leki, jak nagrałem.
Proszę pana, jak, jak mi bierze, dopadnie choroba poważniejsza, to że to i leki będą droższe.
Ja to, a to trzeba się cieszyć, że nie mają, tak?
Dwa czterysta z zasiłkiem dodatku chorobowym.
I jak pani sobie radzi za dwa czterysta? Tak. Przecież to jest mało.
No radzę sobie, jeszcze mi zostaje. Przeglądam reklamy, kupuję gdzie, gdzie są promocje.
Promocji. Przecież pani
Na wszystkim się da zaoszczędzić.
na prądzie da się woda. Czy pani zadowolona ze swojej emerytury, z całej? Szczerze.
No każdy chce więcej.
Jest trójka, jest trzy tysiące u pani? Trzy tysiące jest u pani?
Proszę? Dwa czterysta z zasiłkiem dodatku chorobowym.
I jak pani sobie radzi za dwa czterysta? Przecież to jest mało.
No radzę sobie, jeszcze mi zostaje.
Jak to jest możliwe, że niektórzy mają cztery i nie starcza?
Proszę pana, przeglądam reklamy, kupuję gdzie, gdzie są promocje.
Promocji. Przecież pani szuka rabatów promocji, tak?
Tak? I można dużo zaoszczędzić.
Eee... Właśnie, na czym da się oszczędzić?
Na wszystkim się da zaoszczędzić.
Na prądzie da się, wodzie, mniej, mniej żarówek.
Na prądzie się nie da, bo u mnie telewizor chodzi na okrągło, a teraz grzyby były, to dwa dni suszarka na okrągło chodziła.
A po... Aha, a poszło coś w górę teraz, prąd, woda, gaz, takie rachunki, czy nie przyszło jeszcze pani?
No już po sto siedemdziesiąt złotych płacę za gaz.
Rozumiem. Eee... Na co najwięcej idzie u pani?
No trudno powiedzieć.
Na jedzenie, na czynsz, czy na opał?
O, no czynsz jest najdroższy teraz, podrożał od października.
Ile wynosi? Ile poszło? Około, no.
No pięćset pięćdziesiąt.
Czy jedna piąta idzie na czynsz?
No tak.